Cześć, piękna, cześć. Ile ma lat? 3. A ty jesteś bardzo młodziutka, tak.
Ile ma?
No, Daisy ma 4 już skończone, jest starsza i ma więcej tego srebrnego koloru na sobie. Tutaj ona jest troszeczkę ciemniejsza, tak. Jaka piękna mordeczka. Ja słyszałam, że Yorki to są bardzo mądre psy, bardzo inteligentne.
Ona jest strasznie.
Ale też takie z charakterem.
No.
O.
Hello! Jestem nieprzyzwyczajona do tego aparatu, bo nagrywałam na Soniaku. Ej, on jest dziwny! Ciociu, pokaż rzęsy. Ciocia była na rzęsach.
Takie mam piękne wachlarze.
Ale nie widać, musisz się zbliżyć.
Będziecie to? Czujecie ten wiatr?
Can you see this? Can you see? Ja mam już swoje naturalne, a tutaj koło mnie I'm just gonna show your hand.
Hello.
Pusheen boy. A, niemożliwe! A mój Boże święty! Ja się właśnie maluję, bo dzisiaj jedziemy zrobić kilka rzeczy. Are you excited?
Very excited.
Woo! Outfit time. Troszeczkę mnie nie widzicie, bo nie umiem jakby włączyć exposure na tym aparacie, ale dobra, czekajcie. Hide your face, quick, quick, hide your face. Dobra, widać mi lepiej. Mamy top z, szczerze powiem wam, że nie pamiętam, chyba H&M i spodenki też z H&M-u. Body Gucci Purr. No i powiem wam, że moje rzęsy są troszeczkę takie, troszeczkę oklapnięte, ale się nie przejmuję, bo wiem, że po prostu przez ostatnie 2 tygodnie one miały ciężar.
Były ściągane.
Były ściągane, więc nie złoszczę się zbyt na nie. Ale wyglądam inaczej.
Zmienia się twarz, jak się nie ma rzęs, no nie?
No. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo pan, mój chłopak koło mnie się bardzo krępuje. Jest taki jeden stolik, który mnie rozpoznał. No i się krępuje, bo się gapią. Ja, wiecie, ja jestem... Ała!
Jak już wystawiasz, to ci go zdrapię.
Ja jestem przyzwyczajona, ale on ma takie Jezu, Jezu, on się patrzy na nas, on się patrzy. Więc robisz bardzo zły job chowania aparatu, wiesz?
I don't understand you, girl.
Jesteśmy w swojskich smakach, w pustyni. Nawet jak mieszkacie, nie wiem, w Bydgoszczy, proszę przyjechać, bo tutaj jedzenie jest zajebiste. Porcje są ogromne. Nie, jedzenie nie jest nawet takie drogie. I po prostu no pychota, no i Jezus.
A potem na pizzę do Jasia.
A potem idziemy na pizzę do Jasia i na piwo. Znaczy, nie, ja nie piję piwa, ja piję Pepsi.
Co tu dostałaś?
Co to jest?
Rosołek?
No i to ma być jedzone całe, tak?
O ja.
Lubisz rosołek? To jest najlepsza zupa. Top of the top.
A pani jeszcze sztućców nie
Pusheen Boy stwierdził, że ty tego nie zjesz. Zjesz to? Na pewno?
Wait. Liczymy kalorie.
Kalorie? Nie licz kalorii, bo nie zjesz. Of course.
Ostatnio tak się nie Nadia się ze mnie śmieje, bo się zachowuje kuku, ale ostatnio <coughs> tak nie pojadłam. Zbliżamy się właśnie do domu. Idziemy jeszcze na piwa. Idziemy na piwa! Idziemy! Piwo! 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 <laughs> I muszę troszeczkę poprawić swój make-up, bo muszę zwrócić uwagę bardziej na coś innego, a nie moje oklapnięte rzęsy. Więc no. Wiem wam, że naprawiłam mój pierścionek. I jest już perfekt, perfekt, perfekt. Są hiszpańskie tańce na rynku. I wszyscy tańczą, kurde, Jezu, chciałabym iść, ale ten nie chce.
Ja chcę.
Ją zabiorę. Idę z Pusheen Boyem zapalić.
Hej.
Idę z Pusheen Boyem zapalić.
Zero reakcji, nikt nie reaguje, nikt nic nie mówi.
Matka mnie zabije.
Nie wolno.
Wolno. Mi wszystko wolno.
A pochwal się, co dostałaś od Bananowej Królowej. 10 funtów, liścik i...
I paczkę papierosów.
Kiedyś ktoś chciał, a ona powiedziała nie, bo to nie otwarte.
Nie powinna nagrywać w takim stanie. No bo mnie zwietrzeją. A chcesz to ci...
Zwyczają je, bo są zafoliowane.
Ale ja żartowałam teraz. A, to soczek. To sok.
Arbuzowe.
Albo czereśniowy. Wiśniowy.
Gdzie ty się wybierasz? A tam pada deszcz. Zostajemy tutaj, okej? Okej, piątka.
Kolejny dzień, kolejny film, tylko że dzisiaj jest bardzo smutny dzień, bo Pusheen Boy leci. Yes, I know, I'm very sad.
Tatuaż. Więc no, dzisiaj jest bardzo smutny dzień, bo Pusheen poleci. Mam chrypkę. Nie wiem czemu, ale trochę jest taka sexy. Lubię jak mam chrypkę. Znaczy nie wyglądam aktualnie sexy, ale za chwilę może się wymaluję, jakby się mi się chciało. Ale no. Jedziemy do Kolpolu, czyli do takiego sklepu i oni mają bardzo dużo przypraw, są bardzo tanie. Akurat dogrywałam i zadzwonił Pusheen, bo on zawsze coś ode mnie chce. Fajnie było, ale się skończyło. Chodź powiesz wrażenia. Wszyscy się w nim normalnie zakochali. Moja mama, mój dziadziu, siostry, inne ciocie, wujki, nie wujki, wszyscy. Minus jest taki, że ja go chciałam zabrać do Krakowa, chciałam go zabrać do Tarnowa, do Rzeszowa, z jednych z tych miast. Aż takiego świra mieli na punkcie Jurka, że oni go już zapraszali, żeby przyleciał za rok znowu na całe wakacje. Na całe wakacje raczej nie, bo on też musi polecieć do swojej rodziny i tak przez cały czerwiec będziemy pisać maturę, więc może na 2 tygodnie, 3 tygodnie w lipcu, ale było bardzo fajnie. Niestety nie pokazałam mu aż tyle, aż chciałam pokazać. Jezu, przepraszam, ziewam mi się. Nie pokazałam mu aż tyle, jak chciałam pokazać, ale było bardzo fajnie. Non stop byliśmy z rodziną. Popił. <laughs> Ale było bardzo fajnie i nie mogę się doczekać, aż przyleci kolejny raz.